Hej, witajcie z tej strony Kifi i słuchajcie, otwieramy drzwi, idziemy. A kto tutaj jest ze mną? Kto to jest? Halo?
To jestem ja, witam wszystkich bardzo serdecznie. Siemaneczko, pieseły Kifiego.
Także jesteśmy z Damianem, znowu szukanie kosy, bardzo chcieliście, więc łapeczka w górę, że jest szukanie kosy. Słuchajcie, ostatnia akcja z Damianem była charytatywna i za łapki mieliśmy iść i do schroniska zanieść karmę, więc dzisiaj byłem u Damiana i wszystko
Słuchajcie, Kifi przyjechał 100 km do mnie, żeby to dzisiaj wszystko ogarnąć.
zgadza się. <laughs>
Pojechaliśmy po karmę i podliczyliśmy te wszystkie łapki, które powychodziły z naszych filmów, to wyszło prawie 500 zł, więc naprawdę sporo tej karmy było. Zawieźliśmy ją do schroniska, naprawdę tam byli naprawdę mega zadowoleni. My też jesteśmy teraz zadowoleni w serduszko, wy też możecie teraz być za to, co zrobiliście, także naprawdę wow, mega wielkie dzięki i myślę, że pieski też naprawdę będą szczęśliwe, także no, kotki też, kotki też.
No, fajnie, fajnie. Słuchajcie, myślę, że takich akcji powinniśmy robić więcej, bo to fajne, słuchajcie, ja już drugi raz tutaj taką akcję robiłem, z Damianem pierwszy raz i było bardzo fajnie, no i kurczę, wydaje mi się, że warto.
Dla kotków też coś załatwiliśmy. <laughs>
No co, to piona i szukamy.
Piano, dawaj, lecimy.
Dobra. Ale to musisz wyjść.
Tu nic nie ma? Ty już sprawdziłeś?
<laughs> Nie, ja nie sprawdziłem w sumie, ale
Znowu mi te drzwi zamyka przed nosem, no Kifi.
tak już mam, no. Taki nawyk.
To ja tu sobie już ogarnąłem te tajne przejścia od ciebie. Uuu, uuu.
Okej, <laughs> okej, okej, no nie.
Uwielbiam te twoje przejścia, Kifi. Słuchajcie, jak nie widzę, to zapraszam na odcinek u mnie.
Ale wiesz, że kiedy ty się akurat odwróciłeś, to ja wskoczyłem przez tę tajną dziurę do wanny.
Zrobiliśmy... <laughs> Ja mam kosy.
Że 1-0 dla Damiana, gramy do 5. U Damiana, słuchajcie, też wleciał odcinek z challenge'em.
No nie.
Z challenge'em.
Tak,
Szukanie kosy plus challenge.
zrobiliśmy spróbuj znaleźć kosę challenge, coś takiego.
Tak, i bardzo, bardzo fajny challenge jest na końcu do wykonania, więc jeśli chcecie sprawdzić, kto wygrał i kto musi wykonać challenge, no nie, to zajrzyjcie do Damiana na kanał, bo właśnie pewnie teraz też wleciał
Tego jeszcze nie było na YouTubie. W ogóle słuchajcie, Kifi chyba nie chce ze mną nagrywać. W moim odcinku powiedział, że musi być 15 tysięcy łapek, bo inaczej nie nagradzano kolejnego szukania kosy i mi smutno.
O, no bo myślałem, że twoi widzowie wbiją 15 tysięcy, no, na easy.
Znaczy, no nie wiem, zobaczymy, ale mi się wydaje, że może być jednak ciężko.
Oj, a ile u mnie muszą wbić, DaMian, w takim razie?
U ciebie? Stary, jakby było 9999, to...
Tak. Jezus, nie no, DaMian, nie przesadzaj.
Ej, ostatnio było prawie 15 tysięcy.
<laughs> Ale to był charytatywny, to się nie liczy.
Halo.
<laughs>
Ale ja myślę, że skoro na twoich odcinkach ja mam zawsze takie szczęście.
No nie, dlaczego? Słuchajcie, u Damiana ja wam nie chcę spoilerować, ale lepiej mi szło.
<laughs> Nie spoileruj, nie spoileruj, nie. Ale dlaczego ja zawsze na twoim, a ty na moim?
No właśnie nie wiem dlaczego.
Chodzi.
Może dlatego, że ktoś się bardziej skupia na nagrywaniu, to tak jakby mniej szuka kosy niż powinien. Tam się nie przegapiać, aczkolwiek no nie jest.
Znowu będzie krótki odcinek, będą ci pisać, że krótki odcinek. <laughs>
DaMian.
Halo?
Gdzie jesteś?
To mnie nie ma tutaj, tak szczerze. Jak mam być szczery, to mnie nie ma.
A gdzie jesteś?
No, chodzę sobie tutaj na dworku, obok grilla. Gdzie mogę się znajdować w takiej sytuacji, jeżeli nie ma mnie na grillu?
No. Jeżeli nie ma cię na grillu, na drzewie też cię nie ma, w garażu też cię nie ma.
To mogę być tylko...
W łazience.
<laughs>
<laughs> O kurde.
Stawał.
Gonię cię, gonię cię, kurde.
Nie, myślałem, że się nabierzesz na to przejście w ogóle i
O tak. Ja wiedziałem, gdzie ty jesteś, DaMian. Wszystko było wiadomo. Kolejna runda. Teraz znowu ja mam wygrać, bo wypadałoby, bo nadal przegrywam 3 do 1. Już myślałem, że to kosa, ale to tylko złudzenie, ale wiecie.
O, Kifi, gdzie jesteś, kumplu?
Kumplu. W kuchni, jestem w kuchni, chodź.
Trzeba dokładnie. Chodź, dobra.
Pokroimy razem pieczeń. O, DaMian!
Chodź tu, misiek.
Nie, zamykaj te drzwi. Nie podobasz, nie.
Czemu?
Albo w sumie... Chodź tu.
Sam sobie zamknąłem.
Haha, tak jest. Dobra, słuchajcie, ile jest? 3 do 2, tak?
3-2 dla mnie. Tak. Tak, tak, tak.
Dobra, no to muszę to wyrównać czym prędzej. Teraz... Nie! No nie, DaMian, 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 DaMian.
Chodź, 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 chodź. Kifi, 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 kifi.
O nie, dlaczego?
Ale pociachany.
Zaszlachtował mnie. Dobra, słuchajcie, Damianowi została tylko jedna runda do wygrania, mi aż dwie, więc jestem na przegranej pozycji.
Najlepsza pies. Nie wiem, takiego na celu. No serio, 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 serio.
Cześć, DaMian. <laughs>
Już podchodziłem do tej szafki Kifi, już byłem od tej szafki, nie wiem, z 20 centymetrów, 30 centymetrów, potem, kurczę, z kilometra, jeb, jeb, jeb.
O tak.
Co jest?
Dobra, słuchajcie, bo jest 4-4. Decydujący pojedynek, bo gramy na 5.
Nie, 4-3.
Tak, 4-4 jest.
3.
4-4 jest.
4-3.
4-4 jest.
O, niedobrze, niedobrze.
Napiszcie, że jest 4-4.
Jaki pies oszust. Nie, niedobrze, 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 to mi się nie podoba.
Ja umiem liczyć, jestem dobry z matmy. Nie, nie jestem dobry z matmy. Już mi widzowie to udowodnili wiele razy, ale...
Spokojnie, na YouTubie nikt nie jest dobry z matmy.
Tak. Po to się robi YouTube, jak się nie umie matmy. Ej, no w garażu też nie ma.
Kifi.
Czego chcesz ode mnie? Zostaw mnie.
Kifi. Gdzie jesteś, Kifi?
Nie, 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 słuchajcie.
To już jest koniec.
I 5 do 4 albo 3 już, niech ci będzie, dla Damiana.
Dobrze.
Więc DaMian już wygrał. Jeśli wam się podobało, łapeczka w górę, wbijajcie na kanał Damiana, bo u niego jest challenge. No i
Jest odcinek, jest szukanie kosy challenge, może tak to.
jest szukanie kosy challenge. Także siemanko!
O. Siemka.